Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. Aresek z tyłu oczywiście siedzi za mną. A dzisiaj jedziemy do Jaworzna. Jaworzna. I zobaczycie, bo wiecie, czasami pokazujemy jakieś wycinki drzew i tak dalej. No, takie mniejsze, większe, różne. Zobaczycie, co tam w Jaworznie, jaka jest wycinka. To Wam wytłumaczę już na miejscu, dlaczego ta wycinka tam jest. No i Wy po tym filmie możecie się wyrazić, co na ten temat myślicie. Także lecimy, jest troszkę dalej od mojego miasta, ale to nic, podjedziemy, to ja Wam pokażę, bo po prostu taki krajobraz troszkę przerażający i księżycowy. Także to chodzi mi o przyszłość, chodzi mi o to, że jakby tak, nie daj Boże, co to będzie, jak lasów nie będzie, to zobaczycie <laughs> w ten sposób. Dobra, zapraszam Was na film i uciekamy, no, to bo troszkę jazdy jeszcze tam mam. No Ares, już wysiadamy. Widzicie, tam są lasy z tyłu, z tamtej strony. I tu też były lasy z tej strony. Także wysiądziemy i zobaczycie, jak to wygląda tutaj. Ares się już nie może doczekać, tylko że tu takie kolce rosną. To pójdziemy tylko tutaj na chwilę. Pogadamy i zobaczycie tak z daleka. I może tam jeszcze gdzieś podjedziemy tam dalej, zobaczyć, jak to wygląda. Spróbujemy na tą górkę tu wejść. Dobra, Aresa mam na smyczy, bo tu jest, widzicie, droga. No i tu takie lasy są, widzicie, z tej strony. No, ale a tu przejdziemy się kawałek tylko. Chodź tu, Ares. Teren pod inwestycje. O! O! Patrzcie. Złomik. Widzicie to? Ares, czekaj. Trochę przybliżymy. Jakiś taki złom. Dobra, ale my nie o tym. Tam już opony jakieś leżą. Ała! Ale mnie tu te kolce. Ares mi powijał na te kolce i po prostu masakra jest. Sorry, że tak się kręcę, ale Ares po prostu mi tu nie daje. Chodź tu. Siad ładnie. Siad. No zostań. No to zobaczcie, jak tu jest. Tu były lasy.
Widzicie, co jest? Pustkowie. Tory kolejowe idą. I tutaj są tereny tutaj inwestycyjne podobno z miasta i Jaworzna. I tu ma powstać fabryka samochodu elektrycznego. Nazywa się Izera. Czyli tu będą te Izery powstawać, elektryczne samochody chińskie. No, eko i tak dalej, i tak dalej. No, wiecie, co związane z elektrycznym samochodem. Ale tak do końca to tak nie działa, no niestety. Wiecie, ale widzicie, dlatego tu pod inwestycje jest tutaj ta robiona, ta wycinka tych lasów. Ale zobaczcie, chodzi mi o ten księżycowy krajobraz, tak? Tu było wszystko zalesione, wszystko, wszystko, wszystko. I ten samochód elektryczny Izera będzie tutaj powstawać. Kiedy? Nie wiadomo, ale docelowo mają wyciąć 300 hektarów lasów. No to trochę dużo, no nie? Według mnie, jak na jedną fabrykę 300 hektarów, no to jest sporo, ale może tak widocznie musi być. Nie mam pojęcia, naprawdę. No coś tam, jakieś traktory jeżdżą, widzę, coś tam działają, coś tam robią. Wiadomo, że będzie zakład pracy, będą ludzie pracować i tak dalej. Po prostu ja tylko chciałem wam pokazać po wycince lasów po prostu jak to wszystko wygląda, tak? No nie za ciekawie. Nie za ciekawie. Straszne to jest. Dobra, podjedziemy tam troszkę dalej. Tam. I tam gdzieś staniemy sobie z boku. Spróbujemy stanąć i gdzieś tam jeszcze coś nagrać. Ech. Jest sporo wycinki, sporo tutaj poszło tej wycinki. No ciekawe, co to. Wpiszcie sobie na internecie ten samochód Izera chiński, jak ma wyglądać i w ogóle. I tutaj właśnie w tych okolicach, że tak powiem, na przedmieściach Jaworzna będzie tutaj fabryka tych samochodów. A tu jest elektrownia Jaworzno. Tam. Także to jest taki przemysłowy teren raczej. I z tej strony będzie ta fabryka.
Ale patrzcie, no, jakby tak zatrute środowisko, bo no tak dążymy do tego, żeby pozatruwać środowisko, tak? Zatruć je całkowicie. I potem jakby tak lasów nie było, zobaczcie, co będzie, jakby lasów nie będzie, jaka łesina powstaje wtedy. I patrzcie, ile tych hektarów, 300 hektarów. No to jak tutaj miały zwierzątka po prostu jakieś swoje legowiska, no to te zwierzęta też muszą gdzieś odejść z tych terenów, tak? Bo tu już nie ma szans, żeby na przeżycie. Także muszą troszkę iść w te lasy, tak? To już wtedy będzie troszkę tłoczno. I wtedy wiadomo, jak mieszkańcy narzekają, że zwierzęta chodzą dziki, sarny po mieście, no bo gdzie te biedne zwierzęta mają się podziać, tak? No tak to wygląda, no. Jak zniszczycie ich dom, ich siedliska, no to gdzieś się muszą przemieścić. No ale zobaczcie, jakie powstaje pustkowie. Straszne to jest. No dobra. Jeszcze tylko tam pojedziemy kawałek, gdzieś się tam zatrzymiemy i jeszcze wam pokażę, jak to tam wygląda. To teraz jesteśmy troszkę bliżej. Widzicie, jak to wygląda? Dobrze, inwestycja miasto musi robić, tak? Oczywiście, że tak. Ja nie neguję tego i tak dalej, bo miejsca pracy są i ludzie będą zatrudnieni. Tylko chciałem wam po prostu pokazać z bliska, jak to wygląda, ile tu trzeba tej wycinki zrobić. Zobaczcie, jakie tu potężne drzewa rosły. Troszkę przybliżymy. Przybliżymy troszeczkę. Zobaczcie tam. Widzicie? No. 300 hektarów. No to jest sporo, tak? Ale to tak to <laughs> wygląda. To jest przerażające, powiem wam. Tak ogólnie tylko tak mówię, że to jest przerażające, no nie? Jakby tak wziąć i po prostu wszystkie te nasze drzewa powycinać i tak to by to zostawić, to strasznie by to wyglądało. Jakiś Armagedon. Dobra, to takiej dla was informacji, pamiętajcie. W Jaworznie inwestycja IZERY, chińskiego samochodu elektrycznego, tu będzie powstawać. Nie wiem kiedy dokładnie, no jakieś prace tu są poczynione i myślę, że coś już zaczynają też pracować. No i 300 hektarów lasu poszło.
Nie wiem, gdzie poszło, bo gdzieś to na pewno poszło to drzewo. Ale gdzie, to już wiecie. No dobra. Lecimy tutaj na drugą stronę do lasu. Zobaczymy, jak tam wygląda. O dobra, jesteśmy na drugiej stronie. Tu, gdzie są jeszcze te tereny leśne. To raczej chyba tutaj nie będą wycinać z tej strony. Tam widzicie, tam jest droga i tam jest ta fabryka, co będzie powstawać. A ja tu tylko ten kawałek, widzicie, zjechałem z drogi jakieś 50 metrów i tylko tutaj chciałem się przyjrzeć. A zatrzymałem się tutaj, bo tu jest taka zatoczka jakby. Nie ma wjazdu do lasu, bo tam się już kończy. Taka ala dróżka, ale zauważyłem po prostu coś takiego. No śmieci. Butelki. I teraz nie wiem, czy to ktoś tu przywiózł, bo nie mam pojęcia. Czy kable otuliny oczywiście. Czy ktoś to pozbierał po prostu tu. Ktoś to tu pozbierał, zostawił. Myśli, że przyjadą służby i to wezmą, ale myślę, jak to patrzę na to, to już długo tu leży. Także ja myślę, że to raczej to jest chyba niepozbierane, ale biorę Aresa na smycz i pochodzimy tu troszkę tutaj zobaczymy, bo jak tu będą śmieci tutaj wokoło, to znaczy, że to jest przywiezione, ktoś to przywiózł po prostu i sobie rozładował tak śmieciowisko. Bo to by musiało być czysto, tak? A zaraz zobaczymy, czy jest czysto. Widzicie, jaka niespodzianka. No trochę tylko w głąb się wjedzie. 50 metrów od drogi. I co się dzieje? To jest... Brak słów. Ares, nie szalej, dobra, <laughs> na smyczy jesteś. No to dobra, no. <clears throat> To Ares, owinąłeś mnie znowu. No to sprawdzimy, tak, czy tu jest posprzątane. Jeżeli te worki tu są. No według mnie to ktoś tu przywiózł po prostu sobie, opróżnił gdzieś tam jakiś swój brud. Bo tu jak na razie to jest, widzicie, no są butelki, są plastiki, są szklane. Tu raczej nikt nie sprzątał, bo ja wiem, jak wygląda posprzątane miejsce, tak? A tu jest tego sporo. Zresztą tu też. Ale znowu mnie owinąłeś. Także tu raczej nikt nie sprzątał.
O. No patrzcie, ile tego jest. Nie, nie, to nie ma opcji, żeby ktoś tu po prostu sprzątał. Nie ma takiej możliwości. Zobaczcie. I tam też. Już tam nie wchodzę. Tam jest pełno butelek. Po prostu aż strzela pod nogami. No niestety. Raczej, ale pójdziemy jeszcze na drugą stronę zobaczyć, bo może to z drugiej strony ktoś po prostu pozbierał i zostawił. Tu jest tego. Takie poukrywane są. Nawet jakieś takie. Nie wiem, z czego to jest. Elektronika jaka. O, Ares, bo tu kolce są. A on mnie tutaj po tych kolcach przeciora to. <clears throat> No. Widzicie, tu nie ma wjazdu już. Są po prostu. Jest dużo plastików. Butelek. Tam, tam, tam. Także tu nie było na pewno sprzątane. To już tam dalej nie idę. I jakie kolce mam tutaj powbijane. Straszne. Ares, chodź. <laughs> Idziemy, chodź. Ares. Idziemy. Także tu na pewno nic nie było sprzątane. No akurat na tym to się znam. <laughs> Idziemy na drugą stronę ulicy. I tam zobaczymy. Może tam ktoś posprzątał. No dobra. To idziemy tutaj ten kawałek lasu. Tędy idziemy. Byle nie po kolcach. I sprawdzimy, czy tu ktoś sprzątał, czy nie. Jak na razie to widzę tutaj butelki plastikowe, folioki. Zobaczcie. No taki syf, brud. Rękawiczka robocza. Chodź tu, Ares, tu. Chodź, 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 chodź. Pójdziemy tędy. No jest buteleczka. Jest plastik, tam jest buteleczka. Tam dalej też jest ukryta troszkę. Chodź tędy, tędy. Tu jest plastik. Chodź, Ares. O, tu widzę coś. Chodź. Ares. Nie, Ares. Sorry, że się tak kręcę, ale on po prostu, wiecie, przejdzie przez jakąś gałąź, a ja nie. <laughs> I po prostu nie ma szans. Chodź tu, tam nie wolno. Chodź. Idziemy tu. Ares. Stój. No to zobaczcie tu.
No jak myślicie? Czy to są śmieci stąd, czy nie? Według mnie tu też jakiś plastik leży. Tam butelka leży. Tam też są butelki. Jeszcze tu idziemy zobaczyć. Tam jeszcze tu kawałek i to wszystko. Ale czekaj na mnie. Także no ja już mam 100% pewności, że tu nikt nie sprzątał. Nie ma takiej opcji, że po prostu tam też są butelki. Że te śmieci, które są tam koło mojego samochodu, widzicie? Ktoś sobie tu po prostu je przywiózł. Bo tu jest za dużo tych śmieci, żeby ktoś po prostu posprzątał i potem znowu tak naśmiecone, bo są i nowsze, i starsze butelki. Tak jak tam starsza jest butelka i są nowsze też. Tu są starsze i nowsze. Straszne. Chodź, Ares. Tu, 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 do tyłu. Tu, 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 jeszcze tu idziemy. Kawałek przejdziemy się. Tu jakiś peszel, jakieś kable. Tam jakaś rura. Ares, naprawdę. No i nic, tak by można było chodzić, chodzić, powiem wam. Uwierzcie mi, tu nie było sprzątane. Nie ma takiej opcji żadnej. To na pewno by było wzięte, a to jest... Chodź tu. A to jest już stary styropian. Ha. No i tam widzę też śmieci. Tam, tam. No dobra. No dobra. No to my już uciekamy. To widzę, że to ktoś tutaj po prostu to przywiózł. O. Wyrzucił. No. Ja mam u siebie dużo roboty, powiem wam tak. No w innej miejscowości jeszcze tam Lędziny, wiecie, te blisko takie. Ale Jaworzno to nie będę sprzątał, bo po prostu ja ledwo co nadążam u siebie sprzątać. Także ciężko by było jakąś akcję zrobić, po prostu podjechać jakimś większym samochodem albo przynajmniej na dwa, bo to na jeden to nawet nie ma szans wziąć. Po prostu za dużo tego. Jakoś z paką przyjechał po prostu samochód i to wyrzucił. No, rzeczywistość po prostu. Sama, sama śmietanka rzeczywistości. No dobra, no to tak chciałem wam pokazać dzisiaj. Po prostu się nie zbieram, widzicie, taki informacyjny bardziej temat. No i jeszcze wykluło się dodatkowo te śmieciowisko, które tu jest. Nieładnie, no nie? Bardzo nieładnie. No to co?
No to trzymajcie się i może do jutra, co? Jak się wam podobało to, co robię, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, a ja uciekam, no. Co ja mam z tym zrobić, no. Ludzie traktują las jak jedno wielkie śmieciowisko. Po prostu, wiecie, oni idą do lasu, nie tylko ci, co wyrzucają to, ale też te drobne rzeczy. Nikogo nie ma. No to dlaczego ja mam tą pustą butelkę nosić ze sobą, tak? Czy plastikową, czy szklaną, tak? Czy jakieś opakowanie, sreberko jakieś po jedzeniu, czy cokolwiek, no po bombonach jakieś tam opakowania, po śledziach też niejednokrotnie. Po co ma, jak przecież nikt nie widzi, że ja mogę sobie tu pod drzewko wyrzucić, tak? To jest takie myślenie właśnie. I dlatego takie są lasy nasze zaśmiecone, że to jest po prostu masakra. No, tak jak mówię. Tak zastanówcie się, a dlaczego przecież tysiące ludzi w galerii chodzi, na przykład w takich galeriach handlowych. Tam nie ma śmieci. Tam nie ma śmieci. Są kubły co jakiś czas. Wyrzucają do kubła, zachowują się kulturalnie, tak? Nie wyrzucają na podłogę nic tam, na ziemię. Nic nie wyrzucają, tak? Dlaczego? Bo jest teren monitorowany, a jakby tak spróbowali, to by dostali taką karę, że na pewno by się im odechciało, tak? No i wiecie, jest dużo ludzi, jeden drugiego też obserwuje, tak? No, a tu niestety, no, dzicz. Masakra. Trzymajcie się. I do następnego, papa. Pa.